Przebierz się jak spokojny ziomek.
Ty on jak chmielarz.
Kurwa, stop.
O nie, przecież to jest ta sytuacja, co...
Kurwa, stop. Stop!
Co?
Ja poznaję tą tonację.
Ben?
Poczekaj, się przebiorę.
No dobra.
Dobra.
Wczoraj ktoś do mnie dzwonił z numeru Chmielnickiego i tak samo piszczą.
Lu- do Lucyny i do Ksandera też. Ile on miał simek?
Dawaj tu.
Ile on miał simek wczoraj przy sobie?
Sześć.
A każdą sprawdziłeś?
Ta, ale większość poblokowanych.
No to trzeba sprawdzić jego simki.
Dzwoń po Ksandera, niech tu przyjedzią.
No on na radiu jest. trzysta jedenaście do sto jeden.
sto jeden.
Ma szef czas?
Czekaj chwilę, bo załatwiam coś na lobby, dobra?
Przyjął.
On coś kurwa szponci.
Patrz, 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 patrz.
Rozumiesz, że on kurwa zapomniał, że my tu stoimy.
Kurwa no. Ben!
Co?
No tu!
A, dobra. To co? Myślisz, że mnie rozpoznają, czy nie?
No, wracamy. Nie.
Ben, powiedz mi, czy ty wczoraj zrobiłeś coś kurwa dziwnego, co... czego mógłbyś się... Yy, inaczej.
Czekaj, idę jeszcze po okulary. Nie zrobiłem nic, a co?
Daję dziesięć dolarów, że ubierze takie same jak szef ma.
Na pewno.
Na sto procent.
Na sto procent. I nawet jakby tu leżało przez przypadek sto tysięcy dolarów.
Na tysiąc.
Nie zrobiłeś nic. Tym, tym.
Słuchaj, nie, ale jakby leżało, jakby leżało, <laughs> jakby leżało pół miliona.
<laughs> Ja ci kurwa przypomnę, że na ciebie jest kurwa takie białko, jakiego chyba nie ma nikogo na tym mieście. Więc ty się zastanów, czy ty wczoraj coś od...
Wydaje mi się, że nie. Halo?
Przegrałam dziesięć baksów.
Halo? Wrzucam już, wrzucam. Zaraz zobaczysz, na razie. Muszę kończyć.
To może ja zapytam prosto z Boston. Bo ty jesteś po człowiekiem. Czy ty kur... wczoraj nie byłeś przez przypadek w posiadaniu karty S I M Chmielnickiego?
Witam najlepszego szeryfa w Los Santos.
Nie.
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 A zrób to takie. <laughs> Nie to, nie to!
O nie, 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 nie.
Nie to! Ty doskonale wiesz, kur... co.
No ale co, to już nie można, nie można zrobić...
Rób to!
Już... Nie zrobię.
Rób to, bo kurwa za chwilę przez przypadek wyślę G P S-a. Abdulku, dziękuję bardzo serdecznie za dwieście bożych złotych. Kłagam się czule, bo same kule i spam dla Abdulka poproszę!
Ale może przed tym jak to zrobię?
Kurw.
Może przed tym jak to zrobię? Słuchajcie, musimy rozluzować atmosferę.
Dziękuję ślicznie. Aha.
Rozluzujmy atmosferę.
Aha. O kurwa.
Znaczy networkera. A olbrzymi idzie. La la la. Właśnie w taki... La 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 la. La la idzie. La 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 la. Witam Los Santos. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nagrywam ten film. I dlaczego znajdujemy się właśnie w takim, a nie innym miejscu. Drodzy widzowie, mam dla was do przekazania i ujawnienia pewne ciekawe informacje na temat pewnej bezprecedensowej kancelarii.
Aha.
Szef tej kancelarii, niejaki pan Grubas, jak możecie się domyślać, nie jest wcale <laughs> czysty.
Powie o zdradzie jak...
Mam dla was informacje, które zaszokują wszystkich. Policję, obywateli oraz, co najważniejsze, Urząd Miasta.
Oho.
Do godziny przedstawię wam wszystkie dowody. Jako to pan Grubas tak naprawdę jest gangsterem! Jest gangsterem i zbierałem od roku dowody. Dowody na niego. Już niedługo oczekujcie na mój film. Ha. Te wszystkie twoje szemrane interesy, wszystkie twoje zakopane zabójstwa niedługo ujrzą światło dzienne. Rozumiesz, Grubas? Przegrałeś. Przegrałeś.
Ty tym filmem właśnie dałeś im kurwa godzinę do zabicia cię.
No, gwóźdź do trumny. Także żegnam.
Czy ty jesteś kurwa debil? Czy ty jesteś debil?
Co tam Kim chciał?
No.
O co ci chodzi? Przecież właśnie o to chodzi. I teraz, i teraz, i teraz jest drugi film. Wlatuje już, już za dosłownie dziesięć minut. <laughs> dziesięć minut, rozumiesz? dziesięć minut.
Ben, ja bym proponował, żebyś kurwa...
Z dowodami, bo filmy te...
Ja bym proponował, żebyś został w paletą.
Dlaczego paleto?
Zostań. Kurwa, przecież oni... Przecież oni cię zabiją, jak tam rzeczywiście są jakieś brudy.
Dobra, tam nie zajebią, od razu tam zajebią.
Jeszcze raz, jeszcze raz, powtórz.
Dobra, tam nie zajebią przecież.
Ty mi coraz bardziej kur... przypominasz Chmielnickiego.
O, czekaj, dzwonią do mnie teraz telefony, nie odbieram.
Jego trzeba schować. Do dziesięciu minut ma być drugi film, kur... Jego trzeba schować. Jego naprawdę trzeba schować.
No będzie i wle, wleci drugi film, wleci drugi film. I ten z dowodami, ten z dowodami wleci.
Dobra, dawaj tu Ksandera, dawaj tu Ksandera. Do auta.
Mm. Chodź, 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 chodź.
Pasy.
Już robię.
Nie.
Benik, a ja mam do ciebie pytanie jeszcze jedno.
O!
Co?
No, co z tym Chmielnickim?
No co z Chmielnickim?
Miałeś jego kartę SIM czy nie?
No nie brałem jego karty SIM, no gdzie? Już to w ogóle za...
Ale kurwa lecisz w chuja.
Brać kartę SIM zmarłego gościa.
No to, to brzmi kurwa jak Ben Black.
To, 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 to w zupełności brzmi jak Ben Black.
Dobra, tam kurwa.
Dobra tam. No to mamy dwa wyjścia.
No, mamy. Ja nie widzę tu wyjścia. Ja, kurwa, jest, jest...
No.
Co?
Skur...
Co?
Ty miałeś wczoraj kartę SIM Chmielnickiego.
Benik.
No nie miałem.
Dzwoniłeś do mnie.
Nie miałem żadnej karty.
Karta z SIM Chmielnickiego do schowka, Benik.
No to mnie przeszukajcie, kurwa. Wy nie wierzycie, to mnie przeszukajcie, no. Przeszukajcie mnie.
Dzwonię do Purkera i pytam się, ile dacie za ciebie.
Nie, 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 proszę, nie, nie, nie rób tego, nie rób tego.
To albo zaczniesz kurwa nas albo zaczniesz nas traktować poważnie, albo chuj ci do dupy.
Ale ja nie miałem...
No ma trzy karty SIM.
I co? I czy...
Która jest, która jest Chmielnickiego?
Żadna z powyższych. Żadna z powyższych.
Jaki numer ma Chmielnicki, Janek?
Sprawdzam.
Tego i tamtego.
Trzy pierwsze liczby mi podaj.
Z zero dwa siedem.
No to nie ma jej przy sobie. Ma trzy inne. Siadaj.
O.
I co? Słuchaj, Picikela, należą mi się teraz przeprosiny.
Ale za co? Że terroryzujesz kurwa Ankę, mnie, Ksandera, Lucynę i chuj jeszcze kogo?
Za to, że... Mm. Nie steroryzowałem nikogo. Nie ważyłbym się.
Dobra tam!
Dobra tam.
Dobra, kurwa.
Kurwa, ty masz tak potężny głos, że to jest koniec świata.
Słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Ja jestem teraz poszukiwany. Zabiją mnie, zabiją mnie, a ja mam materiał już idzie. Materiał już idzie.
Hmm. Dobra, ee, gdzie jest ten Ksander?
Zszedł na inne radio, jest teraz na radiu numer dziesięć.
Dobra, my musimy się spotkać na komendzie Sandy.
Dzwonię do niego.
Tak, Rubinku?
Aha.
Cześć, wujku.
No i co? Nie jestem gangsterem, gdzie? No, jest gangsterem. Kurwa, on jest...
Chodź, Beni. No patrz no.
Nie, zamykamy go kurwa na cztery osiem celi.
Tak? Tak, tak. Przepraszam, płakałem. Nie mogłem już. Słuchaj, twój wujas jest pier... gangsterem, rozumiesz? Jest jednym gangsterem i właśnie współpracuje z policją. Wiesz o tym? Współpracuje z policją.
Co tu się odpie...
Twój tata? Twój tata?
Ja pierdolę.
Znałem twojego tatę i wiesz co? Nie kocha cię. Nie kocha cię. Mam... Aha. Niedługo ci to ujawnię też. Zbieram informacje, zbieram materiały na każdego obywatela Los Santos. Twój tata cię nie kochał. Sprzedał cię za grama mefy, rozumiesz? Sprzedał cię.
Aha.
Kurwa, chyba wkurwiłem Rubina. Chyba wkurwiłem Rubina.
Wydaje mi się, że jesteśmy kurwa w delikatnej dupie.
Dlaczego?
Tak, wkurwiłeś Grubaza, zaraz pewnie wkurwisz Purkera, a teraz wkurwiłeś Rubina.
Do środka!
Dobra. Ale co do środka, broń? Dobra, no kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Na dziesięć Ali sobie z nimi.
Na dziesięć, dobrze.
Poczekaj, poczekaj, bo muszę jeszcze zadzwonić, jeden telefon zrobić do gościa, który jak mnie porwą, czy nie będę się odzywał, to żeby wstawił filmik.
No. Coś innego. Ona nie jest super. Nie, to nie jest super. Do Purkera zadzwoni, kurwa.
Krótki, krótki, jak mnie porwą, yy,
Nie do
Ja pier...
jak, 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 jak purkę wie, to wstaw...
krótkiego się rozjechałeś na niego!
Krótki to mój ziomek przecież.
Rozjechał się wczoraj na niego, że chciał również zabić Chmielnickiego.
Słuchaj, ja, ja muszę wyjść na zewnątrz, rozumiesz? Muszę wyjść na zewnątrz.
Najpierw to ty mi skurwie powiedz, skąd miałeś kartę Chmielnickiego wczoraj.
No nie miałem żadnej karty Chmielnickiego, naprawdę.
Na pewno!
Na pewno.
Przysięgnij na mewkę.
Janusz, gdzie ty jesteś?
Sandy.
Jesteśmy u ciebie na Sandy, tylko gdzie konkretnie? W tym biurze, tam na dole?
Nie, jak wchodzisz przez pierwsze drzwi, to jeszcze jedna od początku.
No i nas mewkę kurwa nie przysięgniesz.
Te takie pierwsze drzwi, co się wchodzi od frontu.
Przesadzasz. Przesadzasz.
Skurwysynie, albo mi się roz...
Przesadzasz. Przesadzasz.
albo ja cię roz... za chwilę.
Przy schodach, przy dowodówce.
O kurwa, szachmistrz.
Siemano, to ja Ben. Ben Black. <laughs> Ben Black.
No to na terroryzm go.
Benton.
Poczekaj.
Aha.
Poczekaj, krótki, nie mogę gadać, bo jestem z policją.
Jak to Ben Black?
Ja psie...
Ja pier...
Co? Film? Wstawiam, wstawiam.
Nie wysyłaj G P S-a!
G P S on wysyła. Nie wysyłaj G P S-a.
Nie wysyłam G P S-a, tylko jemu filmik zaraz.
A o co chodzi?
Nie wysyłaj mu filmiku!
Widzieliście filmik na networkerze wstawiony przez Bena Blacka?
A co on wstawił?
No.
Człowieku, przecież to jest kurwa ta sama banda, ty jesteś rozjebany czy co?
Chcę wstawić...
Jak ta sama banda? Przecież króciutki to jest mój kolega, no.
Dobra, to zrobimy inaczej.
No ale jeszcze bliższy Peterowi.
To ja wyślę, rozumiesz, yy, G P S-a grubasowi, co? Jak już w sumie, kurwa.
Czemu? Ale gru... No to wej, weź mu i od razu dawajcie go do celi.
No ale co?
Jak mój filmik wleci, to, to on...
O co w tym chodzi? Tu...
No, Ben Black po prostu chce wywalić wszystkie brudy na y, Grubaza oraz chyba Purkera.
Ja obejrzę to.
Tylko problem jest taki, że krótki kurwa Purker to jest jedna synergia, to jest jedna banda. Co to odpier... Ben? Przecież ty się kurwa z Gibi zdasz już x czasu.
Tak, Purker? Dobra, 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 dobra. Wie, wierzę ci. Wy...
No.
Z, zaraz, zapie...
No.
No.
zaraz, teraz.
No.
Mhm.
Mogę wyjść z komendy już?
Nie.
Nie, niech idzie. Niech idzie.
Dobra, Sandy Shores, Sandy, wychodzę. No dobra.
Idź, idź.
Ej, jadą tu, pomóżcie mi, pomóżcie, jadą tu!
Nie, teraz to idź.
Nie, teraz idź.
No nie, no nie, jadą
Tam są drzwi. Tam
No nie, no
tu.
są drzwi.
idź.
No nie, no proszę, powiem wszystko.
Idź!
Kurwa, teraz mi robisz takie spiny, co? Teraz? Przy takiej sytuacji.
No teraz, no.
Tam są drzwi.
A wszystko mogło się pięknie potoczyć, Ben.
Jeżeli nie wrócę, pamiętaj, że...
Ja pierdolę.
Pamiętaj, że zależało mi na tobie. Ta, w ogóle to wszystko. Ten cały strój, te włosy, to dla ciebie, dla ciebie się zmieniłem.
Dzięki za
Proszę.
No weź się, no.
Takie gówno, kur... Takie gówno. Żegnam.
Adios.
Ej, dobra, rozpier... mi mózg, nie?
No, on właśnie teraz patrz, jak właśnie oni rozwalają mu mózg.
No i teraz oni jemu rozpier...
Jak to?
No bo tu jadą.
Chodź tu. Chodź tu na komendę.
No przecież nie pozwolimy zabić człowieka, kur...
Ale on już się do wszystkiego im przyznał. To już jest, to już jest dupa. Oj.
Oj, chuj.
To serio jadą jacyś gangsterzy po niego?
No. No właśnie powiedział Peterowi Purkerowi, że jest Sandy Shores.
I że jest policją. A wczoraj się na nich roz...
I to wy go chcecie.
Dajcie mi klamry, to ich rozpie...
No.
Nie, my cię możemy zamknąć na celi i ty musisz, kurwa, walczyć o zmianę jakiejś tożsamości. Rozumiesz?
Ja go po prostu zabiję. Będzie to z
Ale
Kogo
głowy, będzie...
to...
zabijesz? Nikogo nie będziesz
Ale ty jeszcze za terroryzm.
Petera Purkera, będziemy mieli go z głowy.
zabijał.
Ej, dobra, na
O kur...
O.
cele, na cele idziesz.
O kur...
Prowadź mi go na cele. Paweł tu się tak odpierdala, pa, tu gangsterzy teraz przyjechali.
Nie, spokojnie, ja się, ja się go, ja się go nie boję, ja się go nie boję.
Jak gangsterzy przyjechali?
No kurwa, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale teraz gangsterzy przyjechali po niego.
Ja pier...
Nie boję.
Popliszku dziękuję za czterdziesty miesiąc i Pizzu również
No
No ja mówię, będziemy
dziękuję za
mówcie mnie do niego, ja się go nie boję.
cię bronić.
czterdziesty miesiąc.
Nie, bo cię zabiją, chłopie.
Oni cię zapie...
Idź na cele.
Zamknęli mnie, nie mogę wyjść. Nie, nie chcą mnie wypuścić.
Dobra, jak będziecie za drzwiami, to my sobie wyjdziemy we trójkę. Chodźcie, idziemy do nich.
Witam.
Co tu się dzieje? Czemu nie chcecie wypuścić mojego klienta?
Eee, Janek, twoja komenda, co tu się dzieje?
Mamy remont.
Czemu klient nie może zostać wypuszczony? A to co on tynki wam naprawia?
Jaki klient?
Klient, Ben.
Ben Black.
Przecież my tu jesteśmy z Ksanderem, ze mną, z kim i z y, Polem.
Niją.
I z Giją. Nie znamy jeszcze.
Przecież gadałem z nim przez telefon i przed chwilą widziałem, jak ta kurniczowa brała go za habety. Janek, z kim ty, co do kogo chcesz robić?
To nie był Ben Black.
Czy ma pójść pozew za przetrzymywanie obywatela?
To był pan szachista.
A pan jest jego adwokatem? Jeżeli mhm. mogę zapytać?
Tak, tak.
Ona się, ona tu cię wzięła? A jak on mówi, że chce wyjść, czemu go nie chcecie wypuścić? O co chodzi? Czemu wy go trzymacie na siłę na komendzie? Nie macie prawa.
Czyli on chce wyjść, tak?
No tak.
Poczekajcie chwilę.
O co tutaj chodzi? To jest jakieś przetrzymywanie kogoś na siłę bezprawne?
Janek, chodź. Nie, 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 to nie chodzi o
Zaraz wrócimy.
No to proszę o wypuszczenie.
bezprawne. Na spokojnie, na spokojnie.
Zaraz wrócimy.
Chodź, już, już idą po ciebie, Ben.
Dobrze? Na spokojnie. Pan poczeka chwilę.
Kochanie, zaraz, zaraz po ciebie idą, kochani moje.
O, a.
Przegadamy to z funkcjonariuszami, za chwilę panu się dowie.
Zaraz to wymyślimy.
Ej, to będzie, to jest ciężkie, to jest ciężkie, bo ja wiem, o co wam chodzi, wy byście go chcieli puścić, ale my wypuścimy człowieka, który zaraz umrze, prawdopodobnie.
No. No tak.
Ale ja nie wiem, czy on k***a, umrze, czy nie umrze. No to jest, wiesz.
No ale sam Janek to powiedziałeś, k***a.
No, ale jak ja mam go chronić w momencie, kiedy on im k***a wszystko gada?
Oni go z- jak on coś takiego nagrał.
Co, co to, to, to jest k***a robota wy... w piach.
No. A czemu
No to...
Dobra, jest tu szef policji, jest tu Sheriff i inspektor, kurwa.
on miał w ogóle telefon?
Panowie, co robimy w tej sytuacji?
Ja mu nie założę opaski, bo on k***a opaski nie chce. Ja go nie będę przytrzymywał na komendzie, bo oni tą komendę roz...
Na papierze przy swoim adwokacie nam podpisuje, że wychodzi na własne życzenie z komendy i go wypuszczamy?
roz... Przecież kur... ten adwokat lata razem z Purkerem.
Dobra, ale musimy mieć wszystko na papierze, rozumiecie?
No tak.
Jakby coś się stało.
O. I to nie jest głupie.
I wtedy, i wte, i wtedy adwokat będzie odpowiedzialny za to, że stanie mu się jakaś krzywda.
No tak. Tak. Dokładnie. Adwokat plus chłop wyjdzie za zgodą adwokata i za zgodą swoją. Z własnym, wiesz, tylko podpisze nam papier i go wypuszczamy od razu.
I tak zrobimy.
No. No i git.
Ja mam w ogóle jeszcze propozycję skonsultować to z prokuratorem.
No to go, ej. Nie, poczekaj, na razie nie do prokuratora, na razie trzeba temu powiedzieć. Chodźcie mu.
Właśnie ja bym z prokuratorem zapytał, jak to później będzie wyglądać, jak
Jak sytuacja?
My już coś wymyśliliśmy.
będziemy mieli taki papier.
Dobra, Janek, ty masz chyba na niego najlepszy wpływ.
No my go pilnujemy jak na razie.
Weź z nim pogadaj.
Słyszysz, Sander?
Nie no, weźmiemy ducha.
Powie, wy... Chodź. Musi...
Sander, słyszysz?
No.
Dobra. Mamy plan.
No.
Bo z racji tego, że on jest niestabilny emocjonalnie, to pójdzie z nami adwokat.
Mhm.
I podpiszemy papier pewien.
Jaki papier?
Ale jeżeli on jest niestabilny emocjonalnie, są na to papiery, że on jest niestabilny?
Nie ma, nie ma żadnych papierów. To jest, to jest tylko stwierdzenie funkcjonariusza, który
Ale
Ale chwila, chwila, moment.
nie jest biegłym.
on przed chwilą zachowywał się jak Chmielnicki i mówił Chmielnickiego głosem. Dlatego po prostu podpiszemy papier. Jeden papier.
Mhm. Co to będzie treścią tego papieru?
Że on, że on na własne życzenie wychodzi z tej komendy.
No oczywiście.
I tyle.
Okej.
No to zapraszam. A on wie, że jesteś jego adwokatem?
Pewnie.
No teraz miłość wyznaje, więc uwaga.
Okej, okej.
Kur... Przecież to nie tu. A nie, to tu jednak.
Siemano.
Y, twój adwokat.
Siema Hugo, kurwa Hugo, yo, jak tam? What's up?
Słuchaj, Ben, musimy podpisać, musisz podpisać jeden papier, że zgadzasz się wyjść z tej komendy. O ile to w ogóle ma się co, cokolwiek do praw człowieka i wolności, ale podpisz ten papier, miejmy to ze sobą.
No. No. Rozumiesz?
Dobra.
Dobra. No to dobra.
Na własną odpowiedzialność wychodzisz z tej komendy.
Podpisałem.
Już wszystko wiadome?
A ja ci nie dałem jeszcze papieru.
Ale podpisał.
Ale podpisałem. Rozumiesz?
Kurwa, ale nie plakat, tylko papier.
Janek, ja tutaj wydrukowałem, bo z biura wracam, trzymaj, o tu ci przypinam. O. To co? Podpisujecie to? Panie adwokacie i panie Benu Blacku?
No czemu miałem to podpisywać?
No pan jest jego przedstawicielem również.
Oczywiście, ale ja nie muszę nic podpisywać.
O.
Przeczytaj, podpisz.
Na, ja, Ben Black, z własnej woli wychodzę z komendy Sandy Shores na własne życzenie i nie mam do nikogo pretensji.
Okej.
Podpisz imię, nazwisko, data. dziesiąty dwunasty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ale podpisz się swoim imieniem i nazwiskiem.
A, jasne.
Mhm.
Proszę, nie, nie krzyczeć na mojego klienta.
Oj, Benie Blacku.
trzysta pięćdziesiąt do zero jeden.
Jestem Jezusem tego miasta.
zero jeden.
Jestem Jezusem tego miasta, pamiętaj.
E, pan inspektor
Adwokat nie musi. Tyle.
Pamiętajcie, że jestem Jezusem tego miasta.
nadzorujący całą
Jestem Jezusem tego miasta.
No.
inspekcję dostępu tej komendy
Idziemy.
Aha.
sporządził już ten
No.
Picikela, pamię
Już wszystko, do widzenia.
To sorry.
pamiętaj, co ci mówiłem. Pamiętaj, Pisicela, co ci mówiłem.
cały kosztorys właśnie.
Dobra, powiedz, że dziesięć minut i jestem, dobra?
Mhm.
Dobra.
dziesięć minut.
Pamiętaj, co ci mówiłem.
Mhm.
To ja wracam do siebie na
Bo my tutaj na Sandy dokończymy sytuację i od razu lecę.
Stop!
Mhm, jasne.
Box!
Data.
Dzięki.
Podpisz datę. To jest dziesiąty dzisiaj mamy.
dziesiąty dwunasty dwa tysiące dwudziesty czwarty.
<laughs> Janek, jak z jakim pokerface'em to powiedziałeś?
Podpisz, parafuj to. Że to ty pisałeś. Wszystko.
Żywa tarcza.
Idziemy.
Żegnaj.
Sanderze,
No. Słucham pana.
to dla ciebie.
Masz, Hugo, ten papier? Co podpisywał?
Nie.
U- Masz, Hugo, ten papier, co on podpisywał?
No dobra.
Bo prokurator się.
Oho, oho.
Siemano.
Siadaj, Ben, jedziemy
Chcieliście
Ej, można,
na...
pogadać?
można kopię tego papieru.
Yy, można. Proszę bardzo.
Co robimy dalej?
Kurwa. No jesteśmy w dupie, tak szczerze. Inaczej.
Mm.
Inaczej. My jego zeznania mamy. Ale jak on dzisiaj zginie, to będzie kurwa dziwnie.
Znaczy, e, ja rozmawiałem ogólnie z prokuratorem.
Mhm.
E, Z Derekiem Navym. E, No ogólnie sprawa wygląda tak, że no jeżeli jest taki papier, chciał wyjść dobrowolnie i tak dalej, e, no to jakby nikt i tak później nie może nam e, zarzucić, że cokolwiek miałoby być potencjalnie naszą winą. E, No ja powiem tak, my nie jesteśmy głupi, wiemy, że stanie mu się krzywda na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, on też jest tego w pełni pewnie świadomy, chciał wyjść, wyszedł na własną rękę, jak zginie, no to na własne życzenie, nie?
No tak.
No to jest y, ten właśnie problem.
Czy mogliśmy go uchronić? No nie za bardzo, nie? Jakby prokurator jedyne co zarzucił, że mogliśmy na siłę gdzieś tam e, spróbować znaleźć cokolwiek, e, o, jakby, że złamał jakieś prawo i tak dalej, żeby jak najdłużej wydłużyć
No nie.
No nie złamał.
jego pobyt na komendzie. No właśnie, ale mówię, że, że takie szukanie na siłę to on tam nawet zahaczał o takie, że- takie pomysły, że gdzieś tam może w przeszłości coś nie zostało dopisane i tak dalej. No ciężko jest coś takiego znaleźć na siłę, nie?
No wczoraj został skazany, więc wszystko to, co było wcześniej, no już się nie liczy.
No właśnie. No właśnie, nie? Więc no tutaj już no tyle, co, co chcieliście, to, to zrobiliście. No jak zginie, to co, no. Trzeba będzie się przyglądać prze- przede wszystkim pro- tem, adwokaturze Grubaza. No i całej bandzie Furkena, no ale to tego tak szczerze.
No to wiemy nie od dzisiaj, nie? Że trzeba się im przeglądać.
No.
No problem jest taki, że on do nich dzwonił w ogóle, nie?
Że to.
Z groźbami, że będą na niego filmiki i tak dalej i tak dalej.
No.
Że on jest największym gangsterem, Jezusem.
No ciekawe, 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 czy zdąży wstawić ten filmik kolejny.
No miał już być. No mamy dwa wyjścia.
No.
Albo czekamy na zwłoki, albo szukamy ich i śledzimy.
Aha!
Dzień dobry, Los Santos. Widzimy się ponownie. <laughs> Pewnie znajdujecie się tu, żeby zobaczyć.
Nic nie będzie.
Zobaczyć dowody.
Nic nie będzie z tego, jak
Dowody zbrodni na całą kancelarię oraz, co najważniejsze, jej właściciela. Za pięć sekund ujrzycie materiał. Materiał, który pokaże. Pokażę wam całą prawdę na temat Grubaza i całej tej szemranej kancelarii. A więc co? Odliczamy.
będzie. No. Patrz to.
A czemu żaba skacze, a ty się prujesz? A czemu ty się prujesz za niego, a żaba skacze do ciebie? Wytłumacz mi to. Czemu?
Czyli co, mamy to wszystko je...
No kurczę, pieczone, nie. Tą sytuację z dzisiaj ogólnie e, uważam wałek, ale pamiętajmy, co się stało wczoraj i kto przy tym był. Rozjechano wszystkich, był przy tym Grubas razem z Heidi.
No to chuj, ja mogłem być na sankach.